Cześć Wilo. Jak się zbierała osobę, to muszę coś powiedzieć. <sighs> Dzisiaj nie będzie takiego normalnego live'u, jaki był na kanale. Znaczy jak się zbieram osobę, to powiem. <clears throat> Bo chciałem taki temat wdrążyć. Cześć Dino Diegos. Dwie osoby czy są dobre, ale pewnie to wyjdzie. To poczekamy na jedną osobę. Dobra, nie laguje, więc można będzie grać. Nie, nie będzie, nie będziecie. O Jezus. Wow. No ja to samo może na dane pójdę. Naprawdę na mnie idziesz? Myślałem. No. Nie mogę mnie zrobić, no Boże. No i wiedziałem, że wyjdzie. Jezus. Ten internet. O! Co jest? No ale pewnie nikt nie przyjdzie.
Dobra, strzel samobuja nawet. Nie no, kurwa, Brawl już nie pogram. Wow. No, znakomite. Czterech jakoś się cudem zrobiłem. Na razie nikt nie przychodzi. Jedna osoba na live siedzi. Zobaczę na chwilę disco. To też mi laguje. Nie wiem, czemu mi aż tak laguje. Czekajcie, muszę sobie na to naprawić. Jak wbiją te osoby inne, to powiem. Hehe, no. Czekaj, kto... 20 megabajtów? What? Ten przyszedł znowu. Heheszki po prostu. Jakbym włożył sedana? Nie. Jak to zrobić, żeby live nie znaczy gry nie lagował na live'ie? A na razie jest dobrze, na razie. Jak się już te osoby zebrały, jeszcze niech jedna się zbierze i się ma Kasprowski, to powiem coś. To jest trochę dla mnie ważne. Czy po co ja do YouTube'a wchodzę XD? A nawet zobaczę, jak tam się wbije dwie osoby. Napiszcie, jak jeżeli ktoś teraz jest na live, to niech napisze coś. No to zaraz nawet powiem.
Czekaj, jeszcze raz naprawię tego neta. Polecam na kompa? Tak. Jak na kompa to na przykład i darmowe. Ale zależy jakie. Zależy jaki rodzaj. Takie fabularne albo coś innego. Bo darmowe gierki jakieś. Zobacz sobie na Steamie. Jakby, albo na tym, na Originie. Czasami są jakieś darmowe, albo promocje są. Dobra, jak jesteś na razie Kasprowski. Tamten miał kruk parówka wbić. Po prostu jakieś, no to. Jakoś darmowe. Czekaj, sobie wpiszemy te darmowe gry na tego. Słuchać mnie? Dobra, słuchać mnie teraz. Znaczy tak, chciałem wam Filip Kazimierczyk, jeżeli będziesz na moich live'ach bardzo, będziesz na moich live'ach aktywny, to z chęcią ci dam. Na przykład taki pan jak Sewery Trepczyk jest prawie na moim każdym live'ie i komentuje i zgadam z nim nawet na Discordzie, więc dostał administratora. Jeżeli chcesz, to musisz, nie, musisz długo być na moim kanale. Chciałem wam powiedzieć o tym temacie, czemu nie było na moim odcinku Przez 2 tygodnie, albo nawet troszeczkę więcej odcinków i nawet live'ów. Wczoraj miałem... To mój kuzyn. A, dobra. Chciałem powiedzieć tak, że dlaczego nie było odcinków. To jest trochę dla mnie trudny temat z powodu, że 3 tygodnie temu, około 2, zginęła moja babcia. No i po prostu można tak powiedzieć, że trochę w depresję wpadłem. Znaczy nie aż takie. Po prostu nie będę na live, będę na koncie mojego. <laughs> Spoko. Po prostu zginęła moja babcia i trochę to tak bardzo przeżywam, bo byłem bardzo z nią zżyty, bo w wakacje albo na przykład na święta przyjeżdżałem do niej i się gadaliśmy sobie bardzo świetnie. No i niestety zginęła na tym, no, znaczy tak, jej dom się po prostu zawalił, po czym co się działo w tym, żeby przy utopy i te, przez naturę, nie wiem jak to powiedzieć. No i po prostu zawaliła się, ona zginęła. No i dałem ci tutaj Ksawery Trepczyk odpowiedź, dlaczego tak live'ów nie robiłem odcinków, bo po prostu znaczy moja babcia zginęła przez ten no moja babcia zginęła w wypadku, można tak powiedzieć, w domu, a twoja zginęła przez starość, to zgaduję. No i dlatego nie nagrywałem, bo znaczy po prostu wpadłem w depresję i nie mogłem, nie miałem sił po prostu, jak sobie o tym teraz pomyślę, to trochę nie będę sobie o tym przypominać. Dlatego nie było, a teraz próbuję włączyć się w tego YouTube'a i nagrywać. I live dla was też, odcinki też. Spróbuję dzisiaj, może wrzucę. Więc zostałeś Trepczyk, Ksawery Trepczyk, odpowiedź, dlaczego nie ma live odcinków. Po prostu nie chciałem mówić tak normalnie, chciałem to na live powiedzieć, bo trochę mnie to gryzło, że nie mogę powiedzieć, ale teraz powiedziałem. Słychać mnie, słychać, więc dwa, jeszcze ogarniemy sobie neta. Włączymy sobie. Naprawdę. O nie. Dobra, nie, to się nie płacz. Nie płacz przez ten taki mój los. Ale dobra, zapomnijmy już o tym.
No, smutne sprawy oczywiście, takie niezręczne, takie, w którym nie chcę się trochę dzielić, bo teraz mnie boli w sercu. Dobra, zapomnijmy o tym, co powiedziałem, żeby skończmy ten temat. Nikogo, nie było żadnego tematu. Spróbuję na tych live'ach, odcinkach być taki szczęśliwszy bardziej. No, trochę mi jest smutno przez to, ale dobra. <sighs> Laguje mi net. Jest ten problem. I teraz, żeby to ogarnąć. Da, jakby się dało, bo bym wziął sobie, wyłączył sobie na chwilę internet. Włączył sobie dane i miał... Albo poczekajcie. Teraz chyba powinien być live. Zaraz się naprawi. Jeszcze raz zrefreshujemy. No i dobra. No i się już naprawiło. Jest live. Robimy. Na nim. Gdzie to laguje? Już tak nie, więcej laguje, Jezus. Nawet w strzałach laguje. Nie, ale aż tak nie laguje. Zniszczymy to. Powiedz, że strzelisz. No i fajnie strzelił. Be careful. Jezus. Nie wiem, chyba nikogo nie mam. Czyli szła jakimś cudem. Ojoj, odbija mi się. Może zagrajmy tym. Właśnie to chciałem zrobić. A, spoko, nie, bo mi się pojawi na zero. Aż tak mi... Bardzo mi laguje po prostu tu. A nie powinno mi lagować, teraz jestem na danych. Dziwne. Ojej.
Gorsze lagi niż kiedy byłem na tym evencie na Gameonie. Tam już było, jest, tam myślałem, było gorzej. Tam to prawie neta nie było. Nie. Dobra, jesteśmy. Nie, te w ogóle problemy przez ten update mam jakieś więcej problemów, niż powinienem mieć. Teraz bro żra neta, myślę, bo jak wcześniej, bo jeszcze Chin nie było, to wow, to chyba nie ożerało, ale teraz mi się tak wydaje, że neta teraz bardzo Brawl bierze. O nie. Bronisz. Odepnął. Teraz nie ma. Którego ma skina do Max? Czy tylko najnowszego? Ksawry. Bo miałem zamiar kupić sobie albo Chrabosz Tika. Albo tego, albo to Max, ale chyba Chrabosz Tika kupię, bo Max nie ma strzelania. Tik ma. Nie, nawet ładne. Wow, jak na takich lagach wygram. Cud. Jezu. Nie dziwię się, czemu nikogo nie zabijam teraz. O nie, nie! Zabiję każdego. Nie, ja nie zabiłem. Wow, jeszcze mi kilka zabrał. XD. No właśnie, mówię, że są lagi tego live'a. Albo nawet poczekaj. Lagnie tego. Już. Taj, 20%, dobra, easy. Chciałem wam powiedzieć, że spróbuję dzisiaj odcinek wstawić z postaci Nani. Dawaj teraz. Poczekaj, włączę kompa. Dobra. Ja pierdolę.